Dobra, Rusek, to jest twój ostateczny koniec. No nie. Ej, nawet łatwo. Myślałem, że będzie trudno. Hehehe. Ej, co się z nim dzieje? Aha. No nie, pragnę być taki duży jak mój tata.
Teraz Ureczko podbijam.
Co? Okej, dobra. Dobra, teraz trzeba podbić Tajwan i ciebie, Chinolu, też. Oj tak. Dobra, nie. O, jest. Lecimy. Ej, co on zrobił? Ej, ktoś mnie opętał. Japonia, ktoś mnie opętał, jestem teraz za słaby. Nie mogę nic robić. Dobra, ten Rusek też dostanie. Okej, dobra, koniec. Hehehe. Już ci tak łatwo nie będzie. Związek Radziecki powraca. Hehehehehehe. Dobra. Jest, jest, jest. Dobra, wezmę sobie jeszcze mu tereny. Ej, dobra, łączymy się wszyscy. A. No nie no, ty Szwecja za dużo sobie pozwalasz. Wojna. Ej, nawet łatwo. No nie. Wy zawsze mi musicie psuć plany. Ech. Dobra, teraz. Dobra. Zaraz ci przejmiemy całą Norwegię. Hehe. Widzę, że Brazylia nie żyje, to sobie wezmę jej trochę terenów. Hehe. Jak żyje, to mnie zniszczy, ale dobra. Ej, ja też chcę mieć większą granicę z Brazylią, więc Urugwaj przyjmuję cię. Dobra, dobra, Rusku, teraz cię już zniszczę. Całego. Długo istniejesz. A ty tylko kilka lat istniejesz. Oż ty coś ty powiedział? No nie. Dobra, dobra, teraz leci bomba.